Witam, witam was serdecznie już w siódmym odcinku z Mech- Scrap Mechanic. W co dzisiejszym odcinku idziemy zdobyć trochę ropy naftowej, bo jest potrzebna. To będzie już druga część. Oj, znowu nie tą kamerę wziąłem. No fajnie, dobra. To już jest druga część. Zbieranie surowców. Taki tytuł będzie. Odcinek siódmy. Etap drugi, zbieranie ropy naftowej, bo jest potrzebne dużo. Oj, dużo, dużo jest potrzebne. Już trochę wzmocniłem, później w kolejnym odcinku będziemy na pewno. Miało być co innego, ale co innego teraz zaplanowałem. No i nieraz tak jest. I zbieramy. Ponoć się chyba jakoś da inaczej zbierać to z wody ściągać, bo ponoć coś tam kiedyś ktoś mówił, ale tam ktoś coś źle testował to, ale zobaczymy. Że po prostu zbiornik na ten, na paliwo i on ponoć wysysza z wody, ale to nieprawda chyba jest, żeby trzeba by było przetestować. Dobra, trochę powietrza i dalej, dalej. Dużo ropy naftowej musimy zebrać. Oj, dużo bardzo. Mamy tutaj już po południe, no to trzeba jak najszybciej, bo po ciemku to nic nie będziemy widzieć. A małż tak samo tutaj trochę pozbieramy. Muszli, bo będą potrzebne do wyprodukowania kleju. Dobra, skupiamy się tutaj na tej ropie naftowej. Musimy, bo nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Trzeba z czegoś paliwo robić przecież. Jak nie będziemy paliwa robić, to teraz u mnie większość sprzętów na paliwo i to pije to paliwo, no to cóż trzeba. No taki zbiornik na paliwo spróbuję zrobić. Na pewno było fajna rzecz do silnika domontować. Trochę od poprzedniego odcinka minęło już. Powietrza, dobra. Jedziemy dalej. Zbieramy naftę. Bo tego jest od zarąbania potrzebne. Nie ma co tamto. Bez nafty nic nie pojedzie. Elektryczne, no mam bat- muszę baterię teraz zbierać, bo tam jeszcze znalazłem już kilka baterii. Zrobiłem silnik elektryczny, ale to jest do obrony używany. Więc, o, tu jakie bogate złoża. Więc, na czym ja skończyłem? Więc tamte będzie używany do obrony, bo to elektryczny i tak dalej tam. Uda mi się to jeszcze zebrać, co? I uciekamy. Szybko, szybko, bo zaraz będziemy umierać. I z powrotem. O, tam by się, tam jest dużo tych, tych, tych.
Później trzecia część surowców to będzie metal i tak dalej. Miało być wcześniej, ale a nagrywam od razu. To mówię, jak już zająłem, już zmieniłem plany, to już tak niech będzie. Chyba tam popłyniemy trochę. Tu jeszcze pozbieramy i wracamy. Obrona powoli się buduje, już jest coraz lepiej. Już drugi sp-, silnik spalinowy też wstawiłem do obrony, no bo niestety potrzebny jest. Na chwilę, to trzeba dosłownie sekundy przed atakiem i długo nie trzymać, bo, bo niestety to wszystko mu zużywa materiałów i tak dalej. E, dobra, to już będzie na tyle tutaj widzę. Uciekamy, bo zaraz się ciemno zrobi. No to ciemno jest trochę. Nie brakuje, miało być dłużej, ale nie będziemy dłużej się bawić z tym. Przetworzymy to teraz, bo on trochę uprowadza, jak tam już jest zrobione. No jak już to wygląda trochę obrona. O, jeszcze ty, przyjacielu. A dobra, tych płytek na razie niepotrzebne jest. O cię piernicze. Żby się mnie gonią. Chodź tu. Tu mamy. O ty kurna, o ty, od ty tam mnie zaatakowałeś? Szmaciarz, od tyłu mnie zaatakował. Zboczeniec jeden. Zbysiu, Zdzisiu. Co my tutaj mamy? O. Chyba tu będzie lagowało, to zabieram to, bo tutaj dużo. O, tu kolejna skrzyneczka mi się zregenerowała. Hmm, komponent. O, pomarańcza mi jest potrzebna. A tutaj znowu siedzi. Mówię, ta broń by mi się przydała. Naprawdę, ale co, co ja poradzę? No i mam jeszcze tamto, a jak zacznę coś hodować, to zaczyna mi złazić się roboty, ale już jest lepiej. No już i tak, i tak jest ciemno, dobra, oddajmy. Hmm, to potrzebne, bo się już chyba skończyło mi ka-, skończył mi się metal na tarce. Na tarczy znaczy. Pyk, tutaj, dobra, mamy trochę tego. Co tu byśmy mogli się pozbyć? Pyk, komponenty tutaj.
Hmm, róbmy, co tu róbmy? Metal. Dobra, trochę stagów metalu się zrobi. Do tarczy, o, muszę jeszcze iść, tam w następnym odcinku będziemy się bawić. O, paliwo miałem wyprodukować, dobra. To już jest mały system obronny. Tu te tarcze wszystkie mam popodłączane. Te cztery tarcze są do jednego elektronicznego silnika. Ten jest do spalinowego. I tutaj też mam dwa z tyłu na razie. To już będą się bały, bo mi cały czas rozwalają to. Na chwilę wam włączę i pokażę. Spalinowy szybciej kręci, nic nie poradzę. O. Kręci się, kręci się. Nic nie poradzę, spalinowy szybciej kręci. O, tu na baterię. Tu na paliwo i tutaj jeszcze mam ze złomu ten silnik, który mi tutaj asekuruje. Nie wiem, czy elektryczny później nie zamienię do świnda, ale nie wiem, to będzie za dużo baterii zżerało tam, a ja teraz nie mam baterii, a żeby baterię wybudować, to muszę taki materiał znaleźć, bo to reszta to jest nie problem, taki materiał. Błyszcze. Nie wiem, co to jest, muszę zobaczyć, o co chodzi z tym, wiecie? Dobra, tutaj paliwo, paliwo, róbmy paliwo, paliwo jest dużo potrzebne. Jeszcze jedną baryłkę się zrobi. Popatrzmy, jaki stan w pojazdach jest. dziesięć, dobra. Tu jest ok. Tamten silnik też ze złomu nie wymaga, bo tu już wszystko pod przycisk, jest takim tym, wszyściutko jest pomontowane. Tutaj też silniczek wisi, no co krowka, nie mam nic dla ciebie. O, sam muszę coś zjeść. Mi się przydało trochę kukurydzy się tam narąbać. Dobra. Tam, to, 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 to. O, muszelki miałem jeszcze rzucić, to będzie dziewięć. Kukurydzy trzeba zdobyć. No już tutaj gdzieś daj, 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 krzyczę, do tylko oni chcą dawać, dawać, dawać. Dobra, trochę dam kukurydzy, trochę mleka zostawię. O, jest skrzyneczka, mi się zrespiła znowu. To fajnie, co jakieś... O, to co najważniejsze. O, fajnie. To jest najcenniejsze, komponenty są czynne. Co tu zostawiłem? Coś jeszcze? No, musiałem nie zgadnąć. Dobra. Dajmy trochę tutaj jeść krówce. No tu w tym pysku stoi.
Dobra, no to na tyle. No trochę z ropy byliśmy. Nie wiem, czy jeszcze chcę to trochę z ropy, czy już po prostu sobie dajemy spokój na razie. Ja w następnym odcinku wyjdę sobie trochę przerwy zrobić. Co tu możemy odłożyć? Tutaj mamy trochę materiału, ten metal muszę odłożyć tutaj. No, paliwo dokończmy. Dobra. Muszę się dowiedzieć, co to jest. Może będę muszę zobaczyć na internecie, gdzie ja mam to znaleźć. Może to się przerabia. Jest takie coś tutaj? Hmm, wyższe. Jest tu w ogóle coś? Takie coś, jak myślicie? No, nic nie widzę takiego. To czy coś musimy to z, z czegoś ciekawego, nie wiem, czy nie z tych dużych magazynów będą. A ja broni nie mam, dobra. Yy, na tyle, bo będziemy musieli tutaj tak się, co tu mogę jeszcze wyrzucić? O, tego mogę się już trochę pozbyć. Hmm, tutaj gdzieś komplementy miałem. Hmm. Ja je obkładałem już, a może. Dobra, klej będziemy mogli przerobić. O, tutaj są. Dobra. Drugi silnik spalinowy. No, mam materiał, tylko paliwo i trochę tego będzie trzeba dużo silników narobić, bo będę musiał jeszcze jeden pojazd osobny do jeżdżenia, żeby jechać, jakie misje wykonywać, bo ten będzie do zbierania. Do zbierania i takie tam duperere, już go trochę wzmocniłem taką blachą. Ale co tu miałem jeszcze zrobić? E, chyba to wszystko. Paliwa już nie mam. Miałem tutaj, zaraz zobaczę, mogę. Brakuje materiału. O, to miałem przerzucić. Dobra, jedziemy ten blok. A po jednej sztuce, o ja żem, to jednak nie jest tak dużo te węgielki potrzebne, a ja żem chyba tyle naznosił tego. Ja to, to będę przerabiał już dziesięć lat. Dosłownie. Dosłownie nie mam gdzie odłożyć. Dobra. Kleju trochę jeszcze narobimy. No to możemy zrobić, to się w miejscu trochę zrobi. Muszę jeszcze iść po jednego kwiatka. Tu są niedaleko. To sobie jeszcze jednego kwiatka zgarnę. Dobra. Trochę ropy. No ropy jeszcze chyba będę sobie nurkował jeszcze trochę. Dobra. Gdzie te kwiaty tutaj są? Tutaj są. Hmm, dobra. Co tu jeszcze miałem zrobić?
Hmm, to nie koniec. No mówię, to jest dużo materiału idzie na te piły. A no niestety piły są potrzebne. A to co to jest? Programator jakiś. Bramka logiczna. Jedną chyba wyprodukowałem tam mam. Hmm. No takie sobie tutaj są rzeczy, które mogą się przydać, a na skrzynkę też metalu potrzebuję. No to widzicie, cały czas coś potrzeba jest. Dobra, to tutaj, o, akurat mogę zestakować. Miejsce się zrobiło, a jeszcze ten klej miałem wyprodukować. Klej, dobra. To też zestakujmy tutaj. Ja trochę już mam porobione tego wszystkiego. Co to możemy zestakować? No duży, no to możemy zestakować ze sobą. Tu przenieść, metal tutaj. Tutaj trochę tego metalu, no, bo trochę już mam nazbierane tego, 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 żebym tyle nazbierał, że o, a bo źle spojrzałem, tam czy tam myślałem, że inaczej to będzie. Pomidorków trochę by i tego też wziąć, posadzić. No bo to poprzekładam tutaj, bo będzie zawalało plecak. Tu sobie niech będą w tej skrzynce. Chemikalia muszę odłożyć. A, to też muszę odłożyć, bo będzie potrzebne do tych jagódek, by też trzeba było. Eee, no coś się poradzi. O, kleju trochę już mam wyprodukowanego. Jeszcze da się? Dobra, elegancko. Klej jest potrzebny też. Nie ma co tamto, czymś trzeba skleić to wszystko. Chemię tutaj, oj, tutaj nie to. Tutaj chemię przeniesiemy. Niech co leży. Dobra, tutaj mamy paliwo. No trochę mamy już paliwa, nie powiem, że nie mamy. O, tutaj jeszcze mam, patrzcie, nie, nie zauważyłem. Nie zauważyłem, że mogę jeszcze sobie produkować paliwa, widzicie? Nie zauważyłem po prostu. O, tego po dziesięć tylko może być. <clears throat> Czyli, no tutaj trzeba to zestakować. Czyli trochę porządku już mamy zrobionego. Ja teraz muszę trochę jedzenia posadzić, bo inaczej jak na jaką wyprawę znowu iść, to umrę. A no, trochę już mam system obronny, to jest co innego, to mi nie będą tak niszczyć te dziady. Nie będą mi tak niszczyć, o patrz, to idealnie. Teraz tylko wody. Szósteczka i hyp.
Nie wiem, za ile przyjdą? Za osiemnaście minut. Mamy już trochę systemu obronnego. Tutaj jak coś to będę ich ściągał po prostu na ten system i tyle. E, nic się nie poradzi, no nieraz tak jest. Nic się nie stworzy. Trzeba z nimi walczyć. No cóż, w tym odcinku już będzie na tyle. Tym pięknym akcentem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnej części ze zbiorów surowców. Na razie, cześć, pa! I tu porządeczek musi być.